Cześć, mogę z tobą pogadać?
O czym?
O Mielnie.
No, no to
Tym całym Mielnie, które tam możesz zobaczyć. Zobacz, ludzie są na piasku, bawią się, tańczą, śpiewają, o czymś rozmawiają. Z czym ci się kojarzy Mielno?
z piciem.
Z chłopakami?
No, z chłopakami też.
Z zabawą? A wspomnienia jakie masz po Mielnie?
Oczywiście. No dobre, nie?
Szalone?
No.
A jakieś takie.
Tylko że z rodziną, nie?
A najbardziej szalone wspomnienia z Mielna?
Yy, nie wiem.
Urwał ci się kiedyś film?
Nie.
Nieśli cię do domu?
<laughs> Nie.
Całowałaś się z przypadkowym facetem?
Nie. Nie, w Mielnie nie.
Kurczę, to jak? A gdzieś indziej, tak?
No.
To dzisiaj będziemy się my całować może.
Nie, nie.
No dawaj, będę z przypadkowym facetem, pocałuję się pierwszy raz. A jakieś masz marzenia?
Nie, nie. Nie mam marzeń.
Nie masz w ogóle marzeń?
Nie.
Nic sobie nie marzyłaś? A bajkę jaką byś chciała przeżyć?
Nie mam.
A skąd jesteś?
Z piły.
No właśnie, piła to wiesz, trzeba przecinać bariery.
Chyba nie. Piła się przepiła.
Przepiła się piła. Dlatego mówisz o piciu.
No.
No to wszyscy w pile piją.
No.
Kurde, dlaczego wy tak w pile pijecie? Piłujecie i pijecie. A piła jest koło czego? Koło Poznania, nie? No tak.
Piła, no.
To leci się na Szczecinek, potem jest piła. Piła sobie żyła.
Będzie w telewizji czy co?
Nie, nie, tak se nagrywamy, wiesz.
Aha.
Tak sobie, tak se, tak jakoś. Fajna impreza tutaj, T V N dzisiaj gra.
No dobra, dobra.
Kręcić, coś żyje, Mielno żyje, nie?
No raczej.
Pierwszy raz w Mielnie?
No, tak.
Jak wspominasz?
No dobrze.
A jakbyś zaprosiła swoich ziomków z Piły do Mielna?
Że dobre imprezy są, picie i kurwa, nie wiem.
A ja wiem. I dobra zabawa. Można poznać drugą połowkę. Tak jak ja, poznałem się dzisiaj, jak masz na imię?
Ania.
Z Anią, przypadkową dziewczyną z Mielna, z którą już za chwilę będziemy się całować, ale poza kamerami. A seks na plaży, nago, to jeszcze to rozpatrzymy, choć na pewno w morzu się wykąpiemy nago, nie? Tak więc w morzu na pewno się wykąpiemy nago. E, co do mnie, nie wiem jak ja to przeżyję, ponieważ jak wiadomo, delfiny nie lubią zimnej wody. <laughs> Więc może być ciężko, ale panowie, mężczyźni, faceci, na pewno rekin się postara o to, żeby delfin szybko nie odpadł. Tak?
Tak, oczywiście.
No to co, buźka, do zobaczenia. Hejo!